Bardzo serdecznie witam Was w Dzień Pański, dzisiaj niedziela, dwudziesta czwarta niedziela zwykła. W Ewangelii mamy dzisiaj aż trzy przypowieści w tej wersji dłuższej. Przypowieść o zagubionej owcy, przypowieść o zagubionej drachmie i o synu, który się zagubił, synu marnotrawnym. Bóg przede wszystkim zaprasza nas do radości. Cieszcie się i radujcie ze mną. Jest to słowo, które zostawiam nam do medytacji. Bóg zaprasza do radości z powodu nawrócenia człowieka, który się zagubił, a który się nawrócił. Bóg wszystkich traktuje równo, ale szczególną troską i miłością obdarza tych, którzy mają w sobie poczucie braku miłości. To są osoby, które potrzebują nawrócenia. Nie traktuję, nie traktuję ich jako gorszych. Traktuję ich jako tych, którzy potrzebują więcej oznak tej miłości. A my często kierujemy się w życiu różnymi myślami. Jesteśmy, jeżeli jesteśmy w posiadaniu, zobaczcie, ta kwestia na przykład kobieta miała dziesięć drachm, jedną zagubiła. Mogłaby powiedzieć tak: ach, ta jedna drachma, nic się nie stanie. Przecież mam dziewięć, jestem w posiadaniu dziewięciu pozostałych. Jak się jedna zagubiła, nic się nie stało. A Bóg mówi nie. Jeżeli ten jeden człowiek się zagubił z tych dziesięciu, ja chcę szukać tego jednego człowieka. Tak samo, gdy chodzi o y, owce. No jest pasterz, tak? I pasterz ma sto owiec. Jedna się zagubiła. Pewnie wilk ją pożarł. Trudno, szkoda, ale nic takiego wielkiego się nie stało, bo mam dziewięćdziesiąt dziewięć innych. A Bóg mówi, trzeba otoczyć troską tę jedną owcę. Tymi się zajmuję, ale tą jedną będę bardziej szukał, aż się odnajdzie. Człowiek ma dwóch synów. Jeden jest wierny, drugi jest niewierny. Zajmuję się tym wiernym, ale tego jednego, który się pogubił, jest niewierny, będę szukał, aż się odnajdzie. Będę czekał na niego. A kiedy przyjdzie, przytulę go i będę się cieszył, że wrócił. Taki właśnie jest Bóg. Taki właśnie jest Bóg.
I ten fragment, że radość jest większa z jednego człowieka, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, e, powinien nam towarzyszyć wtedy, kiedy przystępujemy do spowiedzi, kiedy podejmujemy decyzję pojednania się z Bogiem. Tak rzeczywiście jest. To nie ulega wątpliwości, bo Bóg jest niezmienny. I tak jak pokazał przez te przypowieści, jaki jest dwa tysiące lat temu, taki jest niezmienny do dziś. I Kościół, kiedy czyta tę Ewangelię, chce przez to powiedzieć: Bóg jest wierny i zaprasza nas do radości. A najważniejszym chyba świętem to jest to, że człowiek wraca do Boga. I naszą modlitwą powinien być dzisiejszy werset psalmu: wstanę i pójdę do mojego Ojca. Czyli decyzja, że chcę się pojednać z moim Stwórcą, z moim Bogiem. Niezależnie od sytuacji, w jakiej dzisiaj jesteś. Może jesteś tym sprawiedliwym, a może jesteś człowiekiem, który się pogubił. Zapraszam Cię do tego, aby nigdy z Twoich ust, a przede wszystkim z Twojego serca, nie, nie zniknęły te słowa. Wstanę, wrócę, pójdę do mojego Ojca. Bo każdy z nas potrzebuje nawrócenia. Jeżeli się pogubiłeś, tym bardziej, a jeżeli jesteś sprawiedliwy, to zawsze możesz być bardziej świętszy i bardziej sprawiedliwy niż jesteś. Ciągły rozwój, ciągle na plus. Zapraszam, pomódlmy się do Ducha Świętego. Duchu Święty, Ty, który pobudzasz nasze serca do nawrócenia, dziękuję Ci za to, że nie pozwalasz nam zatrzymywać się na jednym etapie, na jednym poziomie. Pociągasz nas wyżej. I to Ty dajesz nam pragnienie życia na plus, a nie na minus. Bądź uwielbiony w tych wszystkich sytuacjach, których doświadczyliśmy już Twojej miłości i tego, że nas pociągasz do nawrócenia. Przyjdź do naszych serc i spraw, żebyśmy wyciągali wnioski z tego, co przeżyliśmy razem z Tobą, wspólnie, e, jaki Ty jesteś i pokaż nam, jaki jesteś na dalszych etapach naszego życia. I pozwól nam się cieszyć z każdego nawrócenia swojego i naszych bliźnich.
Przyjdź do nas i nieustannie nas przemieniaj. Nieustannie chcemy się poddawać pod Twoje działanie. Spraw, żeby z naszych ust i z serca nigdy nie zniknęły słowa: wstanę i pójdę do mojego Ojca. Duchu, pociągnij nas do Ojca, do Jego wielkiej i serdecznej miłości. Amen. Może dzisiaj jest moment, że chciałbyś czy chciałabyś napisać dwa zdania chociaż o swoim nawróceniu, które się kiedyś dokonało albo dokonało się niedawno. To jeżeli masz takie pragnienie i Duch Święty cię do tego powołuje, to napisz to w komentarzu. Jeśli chcesz. Życzę pięknej, błogosławionej niedzieli. E, dzisiaj uwielbienie będzie w Stegnie wieczorem o osiemnastej. Pewnie będzie transmisja, zapraszam Was. E, I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych naszych rozważaniach. Pięknej, błogosławionej niedzieli.